Witam serdecznie, pokażę, jak przygotować pyszny makaron ze szparagami. Do przygotowania którego będziemy potrzebowali dwieście pięćdziesiąt gramów makaronu orzo, pęczek szparagów, najlepiej jest wybrać szparagi cienkie, pięćset mililitrów bulionu warzywnego lub rosołu, około trzech łyżek masła, dwie łyżki usiekanej natki pietruszki, dwa ząbki czosnku, około pięćdziesiąt gramów cebuli lub szalotki, sól, pieprz do smaku oraz pół kostki sera Favita lub sera feta. Z dokładnie umytych szparagów odłamuję zdrewniałą końcówkę i kroję na mniejsze kawałki. Czosnek drobniutko kroję. Cebulę również drobno kroję i dodaję do czosnku. Ser możemy pokroić w kostkę lub pokruszyć. Teraz w rondlu rozgrzewam masło i podsmażam czosnek z cebulą przez około dwie minuty. Następnie dodaję makaron orzo i całość jeszcze smażę około minutki. Następnie wlewam bulion, mieszam i gotuję od momentu zagotowania pod przykryciem około pięciu minut. Następnie dodaję szparagi i gotuję do miękkości szparagów około dziesięciu minut. Długość gotowania zależy od grubości szparagów. Szparagi z makaronem gotuję pod przykryciem i od czasu do czasu mieszam. Jeżeli danie byłoby jeszcze nieugotowane i przywierało do dna garnka, to trzeba dodać troszkę bulionu i nadal gotować do miękkości szparagów.
Gdy szparagi są już miękkie, doprawiam solą, pieprzem, dodaję natkę pietruszki, ser, dokładnie mieszam, wyłączam grzanie, danie jest gotowe. Jeżeli Państwu przepis się spodobał, to proszę o pozostawienie łapki w górę pod filmikiem, będzie mi bardzo miło. Szparagi z makaronem są gotowe, życzę smacznego.